Bankowość spółdzielcza zakończyła rok 2021, rok pełen wyzwań, jak wszyscy wiemy, rok, gdzie rzeczywiście zetknęliśmy się z wyzwaniami przede wszystkim związanymi z pandemią. Bankowość spółdzielcza zakończyła dobrze ten rok, poradziła sobie nie gorzej na pewno niż nasi konkurenci komercyjni. Byliśmy w stanie utrzymać współpracę z klientami na niezmienionym poziomie, dostarczyliśmy im wszystkich potrzebnych również tarcz, czy też jakby indywidualnego podejścia. Czyli można powiedzieć, że rok 2021 był rokiem trudnym, ale z takim pozytywnym finałem. Rok 2022 to już jest zupełnie inna historia. Jesteśmy w nowej rzeczywistości, gdzie rzeczywiście zarówno bankowość spółdzielcza, jak i pozostałe sektory bankowości są poddane innym zgoła wyzwaniom, ponieważ my jakby płynnie przeszliśmy z tego okresu pandemicznego do jednak innej rzeczywistości, bardzo tutaj mocno zakłóconej poprzez wojnę w Ukrainie. Bankowość spółdzielcza radzi sobie tutaj też dobrze w tym czasie. SGB-Bank również jakby nie widzi na dzień dzisiejszy większych zagrożeń. Natomiast co nas niepokoi w największym stopniu, to rzeczywiście gwałtownie mamy taki splot wielu negatywnych wydarzeń, które dotknęły przede wszystkim naszych klientów w krótkim czasie. Czyli <clears throat> z jednej strony liżemy jeszcze i nasi klienci liżą jeszcze trochę rany po roku 2020 i 2021, po tym pandemicznych, trudnych okresach, gdzie niektóre sektory rzeczywiście zostały bardzo mocno dotknięte, <clears throat> ale pojawiły się nowe wyzwania związane jednak ze zwiększoną inflacją. W związku z tym <clears throat> wzrastają w ostatnim czasie znacząco stopy procentowe. Do tego jeszcze mamy zakłócone łańcuchy dostaw, no bo praktycznie rynki wschodnie i dla eksportu, ale również dla importu zostały zamknięte. Czyli mamy dzisiaj bardzo taki nieporównywalny, turbulentny czas, który nas z perspektywy banków, które żyją dzięki klientom, żyją dlatego, że klientom powodzi się dobrze. My patrzymy z niepokojem <clears throat> na te wszystkie zjawiska i rzeczywiście jesteśmy w bardzo bliskim kontakcie z klientami, ażeby już pewne zjawiska wyprzedzać, żeby już jakby patrząc na chociażby środowisko <clears throat> wysokich stóp procentowych, żeby nie zostawiać tego swojemu biegowi, tylko żeby już dzisiaj rozmawiać z klientami, jakiego rodzaju wspólne przedsięwzięcia, jakiego rodzaju wspólne działania możemy podjąć jeszcze <clears throat> nim wystąpią jakiekolwiek problemy po stronie klientowskiej.